Był taki czas, kiedy Mini było Mini, a potem świat stanął na głowie.
Produkowane od lat 60. ubiegłego wieku oryginalne Mini było samochodem małym, nawet jeśli ktoś dodał mu czasem trochę większy bagażnik. Kiedy markę przejęło BMW, pierwsze nowożytne Mini z 2001 roku miało raptem 363 cm długości, ale i tak było od oryginalnego Mini dłuższe o prawie 60 cm. Kolejne generacje miejskiego hatchbacka nie tylko rosły jak na drożdżach, ale powstawały też nowe odmiany. Już w drugiej generacji pod wodzą BMW powstały zarówno przedłużony Mini Clubman, jak i crossover Countryman. Crossover właśnie doczekał się kolejnego wcielenia.
Projektanci Mini nie byliby sobą, gdyby nie dodali do nowego Countrymana jakiegoś niecodziennego elementu wyposażenia dodatkowego. W poprzednim Countrymanie przestrzeń pasażerską dzieliła szyna, na której można było zamocować różne uchwyty, schowki. Zresztą szyna zniknęła przy okazji kuracji odmładzającej, bo klienci woleli z tyłu normalną kanapę zamiast dwóch osobnych foteli. Tu Mini proponuje opcjonalną ławkę piknikową za 529 zł. Nie wiem, jak często bym z niej korzystał, ale na pewno jest mniej uciążliwa niż biegnąca przez środek samochodu szyna.
Bagażnik o pojemności 450 litrów jest o 90 litrów większy niż w Clubmanie, o 55 litrów mniejszy niż w BMW X1, z którym Countryman dzieli płytę podłogową. Oczywiście są haczyki na siatki z zakupami, elastyczne taśmy, schowki, zaczepy. Oparcia kanapy składają się w proporcjach 40 na 20 na 40. Po ich złożeniu uzyskujemy płaską przestrzeń ładunkową. Podobnie jak w X1, także w Countrymanie kanapę można przesuwać, dzięki czemu zyskujemy więcej miejsca w bagażniku lub na nogi. W normalnych okolicznościach miejsca na nogi i nad głową jest pod dostatkiem dla kogoś, kto jak ja ma 175 cm wzrostu. Z przodu na pierwszy rzut oka wszystko wygląda jak w Clubmanie, to znaczy Mini ma teraz dwie szerokości kokpitu, węższą, m.in. w hatchbacku, i szerszą w Clubmanie i Countrymanie. W szerszym kokpicie jest więcej miejsca na środkową konsolę, schowek w podłokietniku i tym podobne.
Na pierwszy rzut oka nie zorientujesz się też, że w Countrymanie jest już dotykowy wyświetlacz. W Mini zawsze miałem problem z iDrive'em, który tu nazywa się Mini Connected. W starszych wersjach pokrętło było za małe i za nisko. W tej wersji jest po prostu za nisko. Natomiast dotykowy wyświetlacz to zmiana na plus. W BMW też pojawił się dotykowy wyświetlacz, ale jest on trochę za daleko i korzystanie z niego jest nienaturalne. Tam jednak wolę iDrive. Natomiast tu wyświetlacz dotykowy jest dokładnie tam, gdzie być powinien.
Ale ikony są za małe. MINI odświeżyło interfejs minimalnie, więc wyświetlane na ekranie przyciski są za małe, żeby w nie trafić, szczególnie kiedy auto jest w ruchu. Mówię to z perspektywy dobiegającego 40 faceta, który mieści się w grupie docelowej MINI. Poza tym wszystko jest jak w innych MINI. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, kliknij w zalinkowaną na ekranie playlistę.
Na drodze czuć charakter MINI. Jeździłem zarówno wersją z dwulitrowym 150-konnym dieslem, czyli Cooper D, jak i tym dwulitrowym 192-konnym benzynowym Cooperem S. Cooper D jest świetny do pokonywania długich tras, jest dobrze wyciszony, ale brakuje mu mocy podczas wyprzedzania. Za to na krętych drogach czuje się doskonale, niezależnie od prędkości. Zza kierownicy masz nadzieję, że zakręty nigdy się nie skończą, pod warunkiem, że przed tobą nie wlecze się jakaś ciężarówka. Cooper S jest nie tylko o 1,5 sekundy szybszy w sprincie od 0 do setki, ale ogólnie bardziej dynamiczny. Ponadto wrażenia z jazdy można zwiększyć, przełączając samochód w tryb sportowy. Wtedy MINI strzela z wydechu. Nie wiem, czy to słychać w tej chwili. On jest... O, takie teraz było. Kurczę, on jest za dobrze wyciszony i za długi, w związku z tym nie słychać, co się dzieje. Znaczy, w mikrofonie możecie tego nie słyszeć, natomiast ja słyszę, tam jest takie pop, pop, pop. Top, top, top. Top, top, top. Dobrze, może <laughs> uda się to usłyszeć na ujęciach z przejazdów, bo ja to ledwo słyszę wewnątrz, więc podejrzewam, że mikrofon tego nie wyłapie. Spróbujemy usłyszeć ten dźwięk na ujęciach zewnętrznych. Cięcie, montażysta, poproszę ten przejazd.
W dieslu można spokojnie z tego przełącznika zrezygnować. Chcesz mieć zawsze całą moc dostępną pod nogą, a wiele jej nie ma. Poza tym diesel nie strzela z wydechu, więc to żadna frajda przełączać go w tryb sportowy. Cooper D w trasie zużywał około 6 litrów na setkę, przy ostrożnej jeździe Mini obiecuje 4,5. Cooper S zużywa realnie około 9-10 litrów na setkę w cyklu mieszanym. Podobnie jak BMW X1, również MINI Countryman dostępny jest z napędem na przednią oś lub z napędem na wszystkie koła ALL4. Sterowanie napędem odbywa się automatycznie, bez ingerencji ze strony kierowcy. Przez większość czasu zadaniem ALL4 jest poprawienie właściwości dynamicznych samochodu na drodze, ale w lekkim terenie system też nie najgorzej się sprawuje i pozwala pokonywać strome wzniesienia czy błotniste szlaki. Byle błoto nie było za głębokie, bo Countryman ma raptem 16,5 cm prześwitu i długi zwis z przodu. Przy okazji, jeśli chcesz się wspinać na strome zbocza, zdecydowanie wybierz diesla. Cooperowi S nie starcza momentu i trzeba wziąć rozpęd.
W Countrymanie siedzi się jak na krześle, więc po raz pierwszy w Mini serii F nie mam problemu z ciągnącym się daleko przed kierowcę dachem. W mniejszych czy niższych Mini miałem ten problem. Chodzi o to, że kiedy podjeżdżam do świateł i ta linia dachu jest tak wyciągnięta bardzo do przodu, to zwyczajnie nie widzę, jakie jest światło, czy jest czerwone, żółte, zielone i tak dalej. Ten samochód jest wyższy, siedzę też wyżej, więc nie mam tego problemu. Poza tym widoczność w innych kierunkach jest dobra, tam z tyłu jest spore okienko między słupkiem C a D, więc nawet jeśli odwracam się tu przez ramię, mam dobrą widoczność. Samochód może być wyposażony w czujniki parkowania, w system wspomagający parkowanie, czy na przykład w adaptacyjny tempomat.
Ale nie wszystkie opcje dostępne w BMW występują w Mini. Na przykład Mini nadal nie oferuje banalnego ogrzewania kierownicy, które można mieć nawet w Oplu Corsie, albo nawigacja bez korków. Mini nie ma jej jeszcze, mimo że za pakiet Wired, w skład którego wchodzi nawigacja Professional, trzeba zapłacić nawet 8000 zł. Rozumiem, że BMW jako właściciel Mini nie chce, aby młodzieżowa marka kanibalizowała modele dla bardziej statecznych klientów. Ale w cenie ponad 200 tysięcy złotych Countryman nie jest znacząco tańszy od porównywalnie wyposażonego BMW X1.
Rzadko poruszam kwestię wyglądu testowanych przeze mnie samochodów, ale MINI Countryman nigdy nie był autem, które staje Ci przed oczami, kiedy myślisz o Mini. To raczej samochód, który powstał jako odpowiedź na potrzeby dojrzewającej grupy docelowej. Chcesz Mini? Nieważne ile masz lat, znajdzie się Mini w sam raz dla Ciebie. Nawet jeśli jest brzydkie i wielkości małej stodoły.
A jak Tobie podoba się nowe MINI Countryman? Daj znać w komentarzach pod filmem, subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi filmami. Nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.